No więc widzimy się na openingu dwustu pięćdziesięciu teoretycznie boksów Army. Choć teraz aktualnie jest sto siedemdziesiąt pięć boksów Army, z czego czterdzieści cztery U siedem osiem i sto trzydzieści jeden normalnych. Później otworzę pozostałe. siedemdziesiąt pięć przez to, że jutro jest event z P P kami, więc chciałbym właśnie tych P P ków trochę podrobić. Bo około jeden K K sztuka wychodzą. Aktualnie mam owkę dziewięćset K sztuka. Za wszystkie, więc fajnie jakby trochę tych P P ków podrobiło faktycznie. To będzie miłe. Dobra, widzę, co jeszcze muszę tutaj odłożyć. Yy, te płyty. Bo one też coś tam kosztują. To będzie siedemdziesiąt sześć. I to w górę poleci. Nie wiem, czy coś jeszcze będzie dublować się, ale wydaje mi się, że nie. No oczywiście najbardziej liczę na P P ki z prostych boksów, bo nie ma niestety filcowych ani nic w tym stylu. I z U siedem osiem na ekwipunek. Mówię, nie wiem, czy z prostych może lecieć ekwipunek, czy nie. I w ogóle pierwszy raz nagrywam tak odcinek, że będzie odcinek połączony. Dwa będą openingi w jednym odcinku. Zawsze starałem się otwierać te wszystkie boksy jednocześnie. Ale no, mówię, szkoda by było nie otworzyć ich teraz, jak jest event z P P kami, a tu mi wleci pewnie z trzysta P P ków. Jak nie lepiej. Dlatego no, w ogóle jeszcze złom leci, ale dobra, już mniejsza o to. O, leci ekwipunek, dobra. Czyli jeszcze może jakieś coś ciekawego wleci z tych normalnych boksów. W ogóle ostatnio się trochę przestrzeliłem z ceną tego Arma, mówiąc że sto K K czy sto pięćdziesiąt K K, czy tam dwieście nawet mówiłem. A sprzedałem go ostatecznie za czterdzieści siedem i pół K K. Niestety były trochę tańsze niż myślałem, że są army. Więc no trochę lipa, ale zawsze te pięćdziesiąt K K na plus, choć U siedem osiem kosztowały tam trzysta K K w tamtym momencie chyba, z Polutusów. No ale bywa. Choć ekwipunek chyba za dużo tutaj nie poleciało. Nie zwracam aż tak uwagi mega, ale wydaje mi się tylko, tylko, wydaje mi się tylko, że chyba kusza poleciała. Dobra, jest łuk. Ale najważniejsze U siedem osiem, żeby tam leciał ekwipunek. Dobra, nie będzie trzysta pepeków raczej. Chyba że teraz ładnie jakoś da. No i dodatkowo te kryształy lecą. Po jeden K K. Znaczy jeden K K na jeden rzut. Po sto K sztuka. No właśnie te niebieskie. No i dobra, wszystkie po prostu otworzone. sto pięćdziesiąt pepeków, dwieście, znaczy sto sześćdziesiąt pięć F M-ów, trochę kryształów, dwadzieścia dwa K K i właściwie tyle. A z ekwipunków kusza. Mm, cudna. Łuczek też cudny i tarcza z... Ile tam było? czterdzieści cztery minus sto siedemdziesiąt pięć to wychodzi ile? sto trzydzieści jeden, jo? Ze stu trzydziestu jeden boksów trzy ekwipunki, więc mam nadzieję, że tutaj poleci trochę lepiej z U siedem osiem. No i nie ma co chyba specjalnie przedłużać. Lecimy. W ogóle niedługo będzie jeszcze kręcenie kołem. Urodzinowe za jakieś dwa tygodnie odcinek. Jak i na live będzie kręcenie kołem.
Mm, specjalnymi mam przygotowane sześć K N D-ków. Będę czekać właśnie albo na skrzydła, albo na kostiumów. Mm, koła. A tutaj le-, czekam na jakiś ekwipunek. Na razie zapowiada się średnio. Mówię, fajnie, że pepeki lecą, ale no... Ekwipunek jakiś? Please. Nie tak jak ostatnio, że jeden arm, chociaż przynajmniej coś był wart w porównaniu do tej na przykład ostatniej kuszy, ale nadal. Come on. Please. Ostatnie sześć boksów. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. czterdzieści trzy boksy, sto siedemdziesiąt pięć boksów, trzy ekwipunki. Te army są gorsze niż Polutusy. No, jak uroczo. To jest standard chyba u mnie. Trzy ekwipunki, sto siedemdziesiąt pięć boksów. Fajnie, że tutaj lecą podobno lepiej te U siedem i ósemki z tych rajdów. Szkoda, że no niestety ekwipunek leci gorzej niż z wszystkiego innego. sto osiemdziesiąt sześć pepeków, czyli ile to jest? Z, no uznajmy sto osiemdziesiąt sześć K K. To tak chujnia. A gdzie są potki? Na H P? Jestem ślepy. A tu. czterysta pięćdziesiąt. No dobra. Ten opening uważam za ujowy, choć jeszcze będzie druga część tych siedemdziesięciu pięciu boksów. Ale raczej też nie przewiduję, że dropnie coś ciekawego mega. Więc no, dla mnie tragicznie wyszło. No i co właściwie tutaj więcej dodać? Wyszło po prostu źle. No i widzimy się miesiąc później na dogrywce z openingu pięćdziesięciu pięciu boksów normalnych i dwudziestu jeden U siedem osiem, czyli o jeden więcej boks niż miał być, no ale tak wyszło. No i niestety trwało to trochę nawet ponad miesiąc, bo miesiąc i tydzień niecały. No ale niestety nie udawało się chodzić na wszystkie maratony, więc dobra, lecimy dalej. I się okazało, że niepotrzebnie wcześniej robiłem ten, y, opening, przez to, że i tak tych pepeków nie sprzedałem. Bo nie podobały mi się jakoś specjalnie ceny. I pomyślałem sobie przy okazji, że postanowię wbić sobie to S P dalej i dobić mu sto P P, bo jest po prostu zajebistym S P na no, niektóre rajdy. To jest taki berek, tylko że drugi. Pod inny żywioł. Berek pod inny żywioł, więc to najlepsze, co może dropnąć z tych podstawowych, oczywiście nie licząc jakiegoś zajebistego E Q, to pepeki kolejne, no bo się przydadzą, będę wbijać te pepeki dopiero w evencie z pepekami, czyli pewnie w styczniu, więc liczę, że około tysiąca pepeków będę miał nazbierane. Ogólnie bym wbijał pewnie sobie już teraz, ale postanowiłem, że sobie to nagram na odcinek z wbijania pepeków. Od razu od zera do setki, no albo zależy ile wbiję i ile tych pepeków będę miał faktycznie. Z tych pięćdziesięciu pięciu prostych mam czterdzieści osiem pepeków, piętnaście F M-ów, sto osiemdziesiąt fulek.
Mm, dziesięć K K, sto klejnotów i parę tych innych rzeczy, ale nie wiem ile tego powpadało, bo mam tutaj poskładane. No i dwa ekwipunki. To będzie z jakieś dwa i pół K K, a to będzie z jakieś dwieście K. No i teraz najważniejszy moment, czyli boksy U siedem osiem, które mogą najbardziej oddać i mnie przybliżyć do kupna berka, więc lecimy. Mam nadzieję, że jakikolwiek ekwipunek dropnie, bo jak nie, no to lipa trochę. Trochę bardzo. Bo niestety, no z tych pierwszych boksów też nie poleciało U siedem osiem. Dobra, jest szata na maga, znowu. Ostatnia szata na maga mi się sprzedała za chyba czterdzieści pięćdziesiąt K K. Dacie mi coś jeszcze? Łuk, sztylet, kusza, miotacz i ostatnia? Nie. No to chwila prawdy, czy tym razem bardziej odda? Negatywne efekty? Okej, dobra. To nie będzie może mega, mega dużo warte, ale cokolwiek warte raczej jest. Ma obronę krótkodystansową i negatywne efekty. No szkoda, że aż, znaczy, że tylko tyle. No ale zawsze coś. Dobrze, że mówię cokolwiek chociaż dropnęło. Nie wiem ile, to może też będzie z czterdzieści pięćdziesiąt K K warte. Może więcej, ale może i mniej, bo nie ma nic innego. Ma tą krótkodystansową i negatywne efekty tylko i wyłącznie. Jakby miało jeszcze mm, dalekodystansowe, czy magiczne, czy cokolwiek, no to może, że troszkę więcej było warte. Czyli mam sześćdziesiąt sześć pepeków tutaj dodatkowych, trzydzieści F M-ów, dwieście siedemdziesiąt potek i trzynaście K K, więc opening taki mech. Nie pamiętam ile pepeków mi dropnęło w tym pierwszym, ale nadal opening uważam za mech, no bo na tyle otworzonych boksów fajnie jakby w końcu jakiś U siedem osiem dobry drop poleciał. Bo jak na razie z aktu dziewiątego najlepsze co mi poleciało to właśnie był ten zeszły arm, który się sprzedał chyba za pięćdziesiąt K K. Nie wiem czy to będzie więcej czy mniej, bo nie znam się na cenach armów. No ale tak się oto prezentuje opening dwustu pięćdziesięciu boksów Ultimate Army. Będzie jeszcze chyba opening pięciuset boksów, a potem będę co najwyżej robić, nie wiem, po sto U siedem osiem jak już. Jeśli nadal oczywiście będę robić ten raid. Ale na tym odcinku to na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No niestety drop, jak mówię, nieudany. No ale tak w życiu bywa, więc widzimy się w przyszłości na jakichś kolejnych openingach. Pewnie kolejnym będzie opening tysiąca Pollutusów.